Zbliżają się wybory prezydenckie. Jak oceniasz Komorowskiego?
Źle, krótko mówiąc. A można byłoby teraz ten temat rozwinąć, dlaczego źle. Jest to niewyraźny prezydent, który nie pokazuje, że jego głównym zadaniem jest bronienie interesów Polski na forum międzynarodowym i interesów Polaków tutaj. A w jaki sposób? Przeciwnicy mówią, przecież nie ma mocy ustawodawczej. Istotnie nie ma, ale ma inicjatywę ustawodawczą. Może ze swoimi pomysłami zabiegać w Sejmie o przeforsowanie takich czy innych postulatów. Mało tego, lekceważy również opinię publiczną. Przecież różnego rodzaju były naciski w różnych sprawach, chociażby sześciolatków, ale jeszcze inne. Zebrane tysiące, setki tysięcy podpisów. Reakcji prezydenta nie ma, a mówi, że jest to prezydent wszystkich Polaków. Jest to prezydent jednej partii. Mało tego, jest to prezydent notariusz, bo nawet gdyby w jednej partii był i również próbował realizować swoją wizję polityczną, próbować przekonywać swoich politycznych braci, tego też nie ma. Czy jest to bierna prezydentura, tak jak uszczypliwe skądinąd z innego powodu mówił Tusk, że to jest funkcja taka pilnująca żyrandoli, to się de facto tak stało. To jest prezydentura, która przede wszystkim wygodnie mu się w fotelu siedziało i pilnowało żyrandola.
No tak, ale mimo wszystko oprócz tego pilnowania coś tam robił i to robił z reguły właśnie coś, co było przeciwko społeczeństwu.
Tak.
I wiek emerytalny, i wszelkie te ustawy, na przykład o manifestacjach. Także jest, komu służy w takim razie?
Już powiedziałem w pierwszym zdaniu, że oceniam źle, najłagodniej mówiąc. A rozwijając ten temat, to można każdego problemu dotykać, tego problemu społecznego. Podpisywanie ustawy, że pracujemy do 67 roku, mimo protestu, mimo tysięcy podpisów, które społeczeństwo zebrało. Podpisał to. I pytanie, komu on służy, jakim celom. Można powiedzieć, choćby obserwując to, co się dzieje, że służy nie polskim interesom, nie służy Polakom. A komu? No to jest otwarte pytanie. Jakim strukturom, jakim naciskom będzie służył. We wszystkich tych sytuacjach, które są, patrząc także przecież na otoczenie Komorowskiego, jest to mizerne intelektualnie, mizerne merytorycznie otoczenie. Wiele ludzi związanych z wojskowymi służbami informacyjnymi.
Komorowski przecież był jednym z tych, który przeciwstawił się rozwiązaniu wojskowych służb informacyjnych. A dzisiaj aktualna sprawa ze skokiem w Wołominie, bo nie mówię o skoku tylko, tylko dodaję jeszcze o skoku w Wołominie, w którym pracowali ludzie związani z wojskowymi służbami informacyjnymi, które mają przemożny wpływ, jeśli nie decydujący w kancelarii prezydenta. W jaki sposób też prezydent z tym jest związany. On ochraniał ich. To, co wszystko się dzieje wokół skoków, a przede wszystkim skoku w Wołominie, to prosi o pomstę do nieba. Reakcji żadnych nie ma przez rok, półtora roku. Najprawdopodobniej to nie są fakty, które gdzieś skądinąd znam, to są moje spekulacje wynikające z pewnych obserwacji, że jeśli to tak długo trwa, a jest związane z wojskowymi służbami informacji, a wojskowe służby informacyjne są ulokowane w kancelarii prezydenta, no to można domniemywać. To nie jest dowód być może sądowy, ale mogę domniemywać, że to w dużej części jest to za przyczyną prezydenta Komorowskiego.
No dobrze, ale sytuacja jest taka, że w sondażach prowadzi, kandydatów na ten urząd prezydenta jest dużo, nie wiadomo jeszcze, kto zbierze podpisy. Czy to dobrze, czy źle?
Znaczy, powiem w ten sposób, jeśli chodzi o ocenę ze strony społeczeństwa, to tutaj jeszcze problem jest inny, socjologiczny. Społeczeństwo jak reaguje, jak dociera informacja do społeczeństwa. Czyli jeszcze to jest, żeby odpowiedzieć na to pytanie precyzyjnie, bo to nie wynika z tego, że społeczeństwo tak bardzo kocha Komorowskiego i go w ten sposób popiera. W dużej części wynika to z niewiedzy. A kto jest, co jest powodem, że taka mała wiedza? Sami ludzie też, ale to nie tylko nasze społeczeństwo jest takie. To, co się w mediach pokazuje, na obrazkach, a przecież jakie są dzisiaj media w Polsce tego głównego nurtu, to przecież wiadomo. Więc pokazują to, co chcą i nie pokazują tego, czego nie chcą. To, co by służyło Polakom i Polacy, mówiąc takim kolokwialnym językiem, mają robioną wodę z mózgu. I reagują tak, jak reagują. Ale tak samo by reagował Niemiec i Francuz wszędzie. Czyli to jest pytanie bardziej socjologiczne i także również pytanie, co zrobić z mediami, które powinny być rzetelnymi informatorami tego, co się dzieje. Wtedy ta wiedza społeczeństwa jest większa.
No dobrze.
Wiedza społeczeństwa jest mała i stąd ten sposób.
Ale w mediach widzimy Komorowskiego i widzimy Dudę. Czyli widzimy dwa przeciwstawne bieguny, natomiast pozostałych kandydatów w ogóle nie widać.
Tu są jeszcze dwa problemy. Problem pierwszy, też taki bardziej socjologiczny i psychologiczny. Nie jest czasem bardzo istotne to, co mówi, tylko jaka jest narracja wokół wypowiedzi. Ta sama wypowiedź, jeżeli narracja jest pochwalająca, że ta odpowiedź jest dobra, wspaniała, idealna, to społeczeństwo to przyjmuje. Ten sam fakt będzie zinterpretowany inaczej, to się mówi inaczej. I ludzie nie odbierają i nie analizują faktów, które się pojawiają, z którymi się stykają, tylko słuchają narracji tego faktu. I to jest jeden właśnie bardzo istotny powód, że reakcja jest taka, a nie inna społeczeństwa.
No dobrze, ale powiedz mi, w tym takim dużym gronie tych kandydatów nie jest tylko dwóch, prawda? Tam nie jest to pojedynek dwóch kandydatów z lewej czy z prawej strony. Nie na tym demokracja polega.
Tak, słusznie. Wydaje mi się, że kampanie wyborcze, zwłaszcza prezydenckie, ale nie tylko prezydenckie, powinny być okazją do tego, żeby w społeczeństwie była dyskusja na temat Polski. Na temat i im więcej kandydatów, oczywiście każdy kandydat ma swoje istotne cele, które porusza.
Tak właśnie.
I dobrze byłoby, gdyby ci kandydaci mogli to wyartykułować. I teraz ta niewidoczność, bo też ta druga część mojej odpowiedzi, którą nie wypowiedziałem, a myślałem o tym, że media nie są zainteresowane. Mówię o mediach głównego nurtu.
No ale to są media publiczne, które powinny otworzyć szeroko drzwi do demokracji, do dostępu do sprawowania władzy.
Tak, powinny. Otóż to. One powinny być otwarte na wszystkie, żeby społeczeństwo się edukowało. Wiedza dotycząca polityki jest niełatwą wiedzą i trudną. Kupujemy samochód i jedziemy na kurs i uczymy się przepisów, a nam się wydaje, że politykę można też z marszu rozumieć. To są bardzo trudne, zawiłe rzeczy i media, między innymi media, ale nie tylko, powinny przyjąć na siebie taką rolę edukatora, pokazywania społeczeństwu, ale choćby w ten sposób pokazujemy kandydatów. Kandydat każdy ma prawo wypowiedzieć, pokazać i teraz my słuchamy, uczymy się, czy ma rację, nie ma racji, jak ją argumentuje. Mało tego, kandydaci między sobą choćby pośrednio mogą dyskutować ze sobą, ustosunkowywać się do pewnej wypowiedzi kontrkandydata, polemizować z tą wypowiedzią albo zgadzać się z tą odpowiedzią. Wtedy jest ta edukacja. Nie ma tej edukacji i skutek później jest taki. Społeczeństwo niewyedukowane, nieorientujące się w tym jest, reaguje na to, jakie obrazki mi się pokazuje, jeszcze z narracją taką, jaka jest. Media mówią, najlepszym, najwspanialszym prezydentem jest Komorowski, powinien być status quo, nic nie powinno się zmienić, bo to będzie tragedia i dramat, jeśli nastąpi jakaś zmiana. Prawda?
I stąd takie są reakcje. Ale mam nadzieję, bo to ciągle nie tracę nadziei, ta wielość kandydatów, oby większość tych kandydatów na kandydatów zebrała te 100 tysięcy podpisów. Każdy z tych kandydatów zagospodarowuje pewną niszę społeczną, dociera do pewnej grupy i w ten sposób będziemy, być może uchronimy się od jedną tylko turą. Bo jeśli będzie jedna tura, to zwycięży ten przekaz medialny głównego nurtu, czyli wygra Komorowski. Natomiast jak będzie druga tura, są na to szanse, że do społeczeństwa będzie więcej informacji docierało i więcej mogło społeczeństwo rozeznać tą sytuację, jaka jest.
Dobrze, czyli tak, generalnie bez wolnych mediów, wolnych, uczciwych, niezależnych, publicznych, bez systemu wyborczego, bez progu, bo system westminsterski, na przykład brytyjski, wystarczy 20 głosów, żeby móc kandydować. U nas to jest 100 tysięcy, bez struktur, bez pieniędzy, to jest próg zaporowy. Także bez tego wszystkiego nie ma szans na to, żeby były to rzetelne, demokratyczne, uczciwe dla każdego Polaka wybory.
Oczywiście, absolutnie się zgadzam. Mówimy o tych wyborach, bo już dzisiaj w tym momencie ordynacji nie zmienimy. Musimy się obracać takiej ordynacji, jaka jest i wygrać to się, co maksymalnie da w tej ordynacji. Ale to nie znaczy, że tę ordynację uważam za dobrą. Ona jest zła. W tej ordynacji wiele rzeczy jest możliwych do takiego nieuczciwego, do przeprowadzenia nieuczciwych wyborów. Bo one powinny być jasne, czyli też jest potrzebna dyskusja. Może przy okazji tych wyborów. Dzisiaj wchodzę do tych wyborów z takimi regułami, jakie są, ale równocześnie dyskutuję i wspominam, że trzeba przeprowadzać rozmowę społeczeństwa, dyskutować, jaka powinna być ordynacja wyborcza. Z drugiej strony też musimy być świadomi tego, że ordynacje wyborcze nie są najlepsze, obiektywnie i funkcjonujące wtedy dobrze we wszystkich krajach. Każdy kraj jest specyficzny. Jedna ordynacja wyborcza w jednym kraju, sprawdzająca się i dobra, niekoniecznie musi być dobra w drugiej. Ale od tego jest dyskusja i rozmowa polityczna, żeby dla danego społeczeństwa wybrać najbardziej optymalną ordynację. Ta, która jest zła, trzeba ją zmienić, ale trzeba na ten temat rozmawiać.
No tak, okej. A Komorowski wygra wybory?
Znaczy, <laughs> taka schizofrenia wewnętrzna. Jakbym na dzisiaj powiedział, że wybory muszą być rozstrzygnięte w ciągu tygodnia czy 10 dni, to chodzący twardo po ziemi bym wygrał. Niestety wygra Komorowski. Niestety wygra Komorowski. Natomiast szansa jest w tym, że będzie druga tura, że do społeczeństwa pewne informacje będą dochodziły, że społeczeństwo będzie mogło trochę zapoznać się z programami, spróbować samodzielnie ocenić tą sytuację. Może wreszcie będzie bardziej, ludzie będą sięgali do niezależnych mediów, bo dzisiaj Nie jest tak, że my obaj znamy dobrze czasy wcześniejsze, kiedy tych mediów nie było, kiedy trzeba było na powielaczu gdzieś tam drukować, ograniczony był dostęp. Dzisiaj nie jest łatwy, ale to jest nieporównywalna sytuacja do tamtych. Są i telewizje niezależne. Dzisiaj też rozmawiamy nie w żadnym głównym nurcie, tylko w telewizji, która ma ograniczone, ale dociera do znacznie większej ilości ludzi niż wtedy, kiedy to się drukowało na bibule. Są i książki, jest telewizja Republika, jest telewizja Trwam, są różne media. Jest trochę tego, tylko chcieć do tego zaglądnąć, posłuchać, przeczytać. Gazety też jest, nie tylko te z głównego nurtu są, ale też trzeba ten ruch zrobić, chociażby tu, no przyjść do siedziby i kupić gazetę, prawda? Mało tego, nie kupić tylko dla siebie, ale jeszcze dla przyjaciół, ewentualnie nawet jeżeli nie mam pieniędzy na kupienie 3-4 egzemplarzy, no to dzielę się tym, który kupiłem, przeczytam i przekazuję dalej. I być może, że ta przedłużona kampania wyborcza spowoduje, że trochę tej informacji do społeczeństwa dojdzie. I moja nadzieja jest w tym, że w tej drugiej turze Komorowski na szczęście nie wygra, czego sobie i Polsce życzę.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję.